Witamy na relacji z Drabiny Wałbrzyskiej, szlaku, który nie ma ani początku, ani końca.
A dlaczego? Dowiecie się właśnie w tym i w kolejnych filmach. Ja zapraszam Was na pierwszy etap naszej wędrówki. Znajdujemy się w Wałbrzychu i ruszamy w stronę Trójgarbu. Drabina Wałbrzyska tak naprawdę to w sumie nie jest szlak, bo to jest bardziej zbitek różnych szlaków tworzący jedną pętlę wokół Wałbrzycha. No i tutaj mamy odpowiedź, dlaczego nie ma ani początku, ani końca tego szlaku, <laughs> bo gdziekolwiek byśmy nie startowali, tam później możemy tak naprawdę wrócić. A jak ktoś chce, może nawet chodzić sobie dookoła. I kolejna sprawa, dlaczego drabina wałbrzyska? Kiedy popatrzymy sobie na przekrój wysokości, zobaczymy, że cały czas wchodzimy do góry, idziemy w dół, wchodzimy <laughs> do góry, dół. No i jakby nie patrząc, po prostu ten szlak ma ze sobą takie szczeble, które musimy przejść. W takiej rozszerzonej wersji jest to około dwadzieścia jeden szczytów, na które musimy się wdrapać. Szlak liczy w zależności od wariantu, bo też można sobie wybrać różne, tak od siedemdziesięciu trzech nawet prawie do osiemdziesięciu kilometrów. A przewyższenia możemy zrobić prawie cztery tysiące metrów, co pokazuje, że ta część Sudetów wokół Wałbrzycha jest naprawdę, ale bardzo imponująca. Ok, jeśli to nie jest jakiś jeden wyznaczony szlak przez P T T K, tak się stało, że istnieje coś takiego jak drabina wałbrzyska. Jest tak naprawdę oddolna inicjatywa miłośników tych gór tutaj wokół Wałbrzycha, którzy pochodzili sobie i stwierdzili, a czemu nie można być dookoła? No jasne, że można. No i wyznaczyli po prostu taką trasę. Inicjatywa trwa chyba około dwóch lat, więc jest to bardzo, można powiedzieć, młody pomysł. No i także postanowiliśmy z Edytą wyjść i sprawdzić, bo z tego co ja pamiętam, w kilku miejscach byłem już i widoki tutaj w górach suchych i kamiennych coś przepięknego. No i po czterech kilometrach w końcu z takich dróg asfaltowych, trochę żwirowych, przez las wchodzimy na prawdziwy szlak. Możemy sobie właśnie iść już takim laskiem. Za chwilę będziemy dochodzić do Ptasiej Góry i do Ptasiej Kopy. No ten odcinek, który my wybraliśmy sobie na początek z Rusinowej, jest taki bardzo spokojny po to, żeby się rozgrzać. Tym bardziej, że my w górach nie byliśmy już ponad miesiąc i to też sprawia, że nie do końca nasze nogi są przyzwyczajone <laughs> do wysiłku, więc temu dzisiaj na spokojnie mamy tylko tam dwadzieścia parę kilometrów. Chcemy dojść na Trójgarb, a tak naprawdę swoje podejścia i wszystko zacznie się no jutro i pojutrze.
Sudety są dość mocno zurbanizowanymi górami, co sprawia, że często schodzimy do pobliskiej miejscowości, czy na przykład szlak prowadzi nas drogami samochodowymi. Dlatego też my zdecydowaliśmy się, by nadać naszej wyprawie nieco więcej dziczy, ciszy oraz klimatu i postanowiliśmy spędzić wszystkie noce na dziko na samych szczytach. No i stało się. Jesteśmy w Wałbrzychu, znów <laughs> w mieście. Musimy teraz przejść kilka kilometrów, by później już wejść w końcu w masyw Trójgarbu. No i co? Zrobiliśmy sześć kilometrów i już trzy szczyty zdobyliśmy. Trzy! Widzicie, jak super? Nieźle, co nie? A nie, tak naprawdę to nie było nic trudnego, po prostu takie małe wzgórza, więc... Więc no. No jedz, spokojnie. No miel. A mi pomachała. Cześć. I idealnie po dziesięciu kilometrach jesteśmy w miejscowości Szczawno Zdrój, trzysta trzydzieści metrów przewyższenia, więc nie jest tak źle. My tutaj się zatrzymujemy teraz, żeby nakupić więcej wody, żeby mieć także na noc. No i oczywiście zjeść jakiś obiad, bo mamy już prawie po czternastą. Więc jak jesteśmy w takiej miejscowości turystycznej, można z niej skorzystać, usiąść sobie, odpocząć, zrobić zapasy, no i zjeść jakiś obiadek, więc nie wiem, co jeszcze wybierzemy, zobaczcie sami. No jesteśmy po, byliśmy w restauracji pod lwami, bo tutaj jest w ogóle jest bardzo mały wybór, jakkolwiek gdzie by można zjeść. Znaleźliśmy jakąś jedną taką tańszą knajpkę, okazało się, że jest zamknięta. No więc poszliśmy tutaj, ale powiem tak, ceny są schroniskowe, ale ilość i jakość jest na pewno podwójna niż w standardach w niektórych schroniskach, więc yy, można powiedzieć, że polecamy to miejsce. Wzięliśmy sobie żurek, który był bardzo dobry, kwaśny, do tego pierożki, które widać były lepione na miejscu, pierożki z kaszą i grzybami. O, młody tu leciał. Oraz <clears throat> następnie wzięliśmy sobie jeszcze sznycel X X L, no duży, więc pojedliśmy. Myślę, że do wieczora starczy, więc tak. Teraz w tej miejscowości zmieniamy kolor szlaku. Teraz szliśmy cały czas niebieskim, a teraz idziemy czerwonym. Pomimo że pierwszy etap, który przebywamy, może wydawać się nieco nudny, to jednak możemy zachwycać się tym, co znajdujemy obok szlaku, pięknymi łąkami czy polnymi kwiatami.
Jesteśmy właśnie w miejscowości Struga i rozpoczynamy podejście na Trójgarb. Można powiedzieć, że takie pierwsze prawdziwe podejście dzisiaj, pomimo tego, że zrobiliśmy szesnaście kilometrów, ale ledwo czterysta metrów przewyższenia, a przed sobą mam teraz pięć kilometrów i prawie pięćset metrów przewyższenia, czyli teraz zrobimy więcej na krótszym odcinku niż przez cały dzień. No i tak już będzie troszkę od jutra. Więc fajna rozgrzewka teraz była, a teraz zaczyna się prawdziwa wyrypa. A temperatura też robi swoje, jest cieplutko, więc słońce świeci. No i co? Ruszamy dalej, więc zobaczcie, jak ten szlak prowadzi na samą górę. Niestety, ale się z Edzią spóźniliśmy. Idziemy rzepakiem, ale on już nie jest żółty. <laughs> Tak to byśmy na legalu mogli sobie porobić tej fortunie. A tak idziemy już wysokim rzepakiem. No cóż, no takie to już jest. No ale też ciekawe, że przez pole przechodzi szlak. Ale tak to jest zrobione, że tak w miarę niektóre miejsca da się przejść, ale niektóre są zarośnięte i trzeba się przedzierać. Plusem, a zarazem minusem tych gór jest to, że są zalesione. Plus jest taki, że jak jest ciepło jak dzisiaj, przynajmniej dają cień <laughs> i słońce nie świeci na nas przez cały czas. Minusem jest to, że nie do końca mamy ładne widoki po drodze i pomimo, że mijaliśmy niby dwa szczyty, no to tak naprawdę faktycznie były tylko dwa miejsca, gdzie mogliśmy coś zobaczyć, a tak, no cóż, <laughs> dopiero na Trójgarbie wyjdziemy na wieżę i będziemy mieli widoczki. Ale to też ma swój klimat, bo jak się idzie takim lasem, człowiek tak nie rozprasza, a bardziej patrzy pod nogi wokół siebie, a nie gdzieś tam w oddali. No i mamy ostatnie podejście na Trójgarb, jakże zacną drogą, która nosi nazwę Tarcia Chrzanu. Naprawdę. To chyba chodzi o to, że jest mocne podejście, ale powiem wam, że ten niebieski szlak troszkę dłuższy, tam o dwa trzy kilometry od innych, ale przyjemnie się idzie. Teraz tylko to ostatnie podejście tutaj, takie do góry będzie bardzo, bardzo mocne. No i tyle, koniec, więc spodziewałem się czegoś gorszego. Okazało się, że nawet było dość przyjemnie. No więc tamta górka Za mną, a może Edzia zmierza i trójgarb. Więc widzimy się tam raz, dwa, trzy. I jesteśmy, moi drodzy, wieża na Trójgarbie. Przepięknie. Jesteśmy tutaj prawie zupełnie sami. No, to się chyba tu rzadko zdarza, <laughs> że tak powiem. Patrzę sobie już na jutrzejszą trasę, tam jest Chełmiec i reszta potem górę, które będziemy przemierzać. Mogę sobie popatrzeć tam, gdzie już byłem, czyli Wałbrzych i Rusinowa. No, bardzo fajne takie to jest, wam powiem w ogóle. Bardzo fajna jest ta wieża, jest taka fajna geometryczna, że gdziekolwiek by się człowiek nie ustawił, to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Więc jeśli ktoś tu nie był, polecam i obowiązkowo trzeba się to udać i wejść na tą wieżę. A my teraz idziemy zjeść kolacyjkę, więc przygotujemy coś dobrego. Chcemy sobie zrobić teraz właśnie ognisko, więc y, musimy sprawdzić oczywiście y, mapę lasów państwowych z zagrożeniem pożarowym i na szczęście, jak widzicie, jest zielono, więc y, możemy rozpalać, dlatego że często po prostu jest wielka susza i no lepiej nawet w miejscach do tego w miarę wyznaczonych, które są bezpieczne, nie rozpalać, bo y, no jeśli jest zakaz, jest trzeci stopień, no to się po prostu takich rzeczy nie robi. Więc zobaczcie sobie, jak teraz rozpalamy ognisko. No to polski hamburger zrobiony. A zapomniałem wam przez cały dzień powiedzieć w sumie o najważniejszym, że idziemy tą drabinę wałbrzyską w celu charytatywnym. <laughs> Zbieramy pieniądze na to, by zasadzić drzewa. O tym dlaczego to może powiem w następnym odcinku, ale gdyby ktoś chciał się dowiedzieć więcej, to można już wbijać na zrzutkę. Link znajduje się w opisie i tam możecie przeczytać właśnie, ile kosztuje zasadzanie drzewa, dlaczego te drzewa chcemy zasadzić, no i ogólnie, no, dlaczego w ogóle taki pomysł akcji charytatywnej. A ja teraz zajadam sobie z Edziem tutaj kolację, powoli kładziemy się spać. Życzę nam spokojnej nocy, a ja was zostawiam jeszcze z pięknymi widokami tutaj o zachodzie słońca. Jeśli doglądałeś ten film do końca, proszę zostaw jakiś komentarz, choćby na przykład drabina wałbrzyska. Na pewno zwiększy to zasięg tego filmu, a ja będę wiedział, że ktoś to dooglądał. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych filmów, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Dzięki za oglądanie. Jeśli naprawdę film Ci się podoba, możesz też zostawić łapkę w górę, co pozytywnie wpływa na zasięg filmów, które niestety bywają mocno ograniczane. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym etapie. Cześć!